Państwa bardzo serdecznie. Wielkie dziedzictwo świętego Jana Pawła drugiego jest dla nas tym skarbem, który musimy ciągle poznawać, ale również do którego musimy wracać i które powinno być dla nas drogowskazem dla konkretnego działania. A działanie to obejmuje przecież życie i rozwój całego człowieka. I to człowieka, który od poczęcia, który przychodzi potem na świat i który spędza życie podejmując różne działania, dłuższe lub krótsze, ale jest to życie, które musimy jakoś zagospodarować. Okresem szczególnie drażliwym i wrażliwym na formację człowieka, okresem takim jest okres młodości. Święty Jan Paweł drugi miał znakomite wystąpienie, które skierował właśnie do ludzi młodych. Było to w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. Był to list do młodych. I tam zawarł bardzo wiele różnych myśli, które po dziś dzień są aktualne i dla których właśnie warto wracać po to, żeby można było ten czas, jaki nam jest dany, maksymalnie wykorzystać. Jedną z idei, jaką papież podejmował, to była idea samowychowania. Chodziło o to, że z jednej strony człowiek przychodzi na świat i jeszcze jest jakby organizowany przez swoją własną naturę, a później przez rodziców, zwłaszcza matkę, którzy mają nad swoim dzieckiem czuwać po to, żeby unikało zła, bo nie wszystko jeszcze jest poznane jako złe, co naprawdę jest złe, jak, żeby dążyło do, do dobra, które jest realnym dobrem. To jest ten cały proces wychowania, jaki podejmują najpierw najbliżsi, czyli rodzice, a potem różne placówki edukacyjne na czele ze szkołą. Z drugiej jednak strony wiemy, że młody człowiek chce się usamodzielniać, czyli chce się odrywać od wpływu starszych, czyli i od rodziców, i również od szkoły. Ale to oderwanie może być czasami dość ryzykowne albo niebezpieczne, dlatego na bliższą lub dalszą metę rodzice czy właśnie osoby odpowiedzialne za edukację starają się pilotować rozwój młodego człowieka. To jest właśnie ten ideał i grecki, i chrześcijański, jaki stanowi nasze dziedzictwo.
i o którym bardzo pięknie pisze Adam Mickiewicz w Panu Tadeuszu, który właśnie wskazując na Pana Tadeusza, który wrócił z Wilna, tam się kształcił przez dziesięć lat na Uniwersytecie Wileńskim, wrócił do domu i właśnie kiedy przebywał w Wilnie, nie był pozostawiony sam sobie, ale miał za dozorcę księdza, który go pilnował i w dawnej tradycji, w dawnych zasadach, wartościach go wychowywał. To, to był ten ideał, który również mieliśmy w kulturze polskiej. Otóż kluczowy punkt, na jaki warto zwrócić uwagę, to jest taki, że nie ma gwałtownego skoku od człowieka w stanie natury do człowieka w stanie kultury, tylko jest to pewien proces. I ten proces potem obejmuje coś, co papież nazywa samowychowaniem. A więc właśnie nie wystarczy spontaniczne życie naturalne, ani też nie wystarczy troska rodziców czy instytucji. W pewnym momencie człowiek musi przejąć sam nad sobą pracę, bo jeszcze wymaga wychowania i teraz on musi tę pracę wychować i wykonywać. To jest właśnie kluczowa sprawa, że w pedagogice współczesnej musimy zwrócić uwagę, jeśli zależy nam na to, żeby człowiek się w pełni rozwijał, na ten moment, czy moment, czy proces samowychowania. To jest ważne i do tego musimy ciągle